Cześć, witamy. Diament Gniezno, trening rowerowy dzisiaj już jesteśmy po. Zapraszamy serdecznie wszystkich do wzięcia udziału w akcji Rowerowa Stolica Polski. Kręcimy dla Gniezna. Aby wziąć udział w tej akcji, musisz jedynie pobrać aplikację Rowerowa Stolica Polski. Tam wybierasz zakładkę Rywalizacja i miasto, oczywiście Gniezno. Kręcimy wszyscy dla Gniezna. Zaczynamy od treningu we wrześniu. Startujemy, by nabijać kilometry. Oczywiście, jeśli chcesz to robić w fajnej grupie, uśmiechniętej, zdrowej grupie, robisz to z nami, czyli zapraszamy na treningi Diamentu Gniezno. I teraz, jeśli będziesz robił indywidualnie, najważniejsza sprawa, rozgrzewka przed jazdą i rozgrzewka, tak naprawdę rozciąganie mięśni po, ażeby następny trening, który Cię czeka, był przyjemny. Powodzenia życzymy i przyjemności z jazdy na rowerze. Cześć!